Panie Jezu, chcę wyznać, że że co, że co? Ja kocham Ciebie, a Ty zmieniasz mnie. Chcę Ci dziękować ze wszystkich sił. Check it out, check it out. Siebie, na wieki żyć, na wieki żyć. La, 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 la. Przyjąć od Ciebie, co masz dla mnie. Nie chcę się chować, lecz Tobie skryć. W cieniu Twym, Panie, chcę iść. Święty, potężny jesteś, Panie nasz. Przed Tobą dziś możemy stać. Dzięki łasce, nie dzięki nam samym.
Droga młodzieży, drodzy seniorzy również przygotowujący nam posiłek. Dzisiaj pragniemy pomodlić się o dary Ducha Świętego dla młodzieży, szczególnie maturalnej, o rozpoznanie drogi powołania kapłańskiego. Tak niedawno była Niedziela Dobrego Pasterza. Warto, warto jest też pomyśleć o tym powołanie do kapłaństwa, może do zakonu. Dostojny ksiądz proboszcz modli się za swoich parafian, parafian. Ksiądz Paweł, mój przyjaciel, kolega z seminarium, modli się również za swoich parafian, tak, parafian oraz za tych, którzy go prosili o tę modlitwę. A ja modlę się też za swoich parafian, moją wspólnotę K S M-u Górowskiego. Od razu pozdrawiam wszystkich. No właśnie.
Obchodzono w Jerozolimie uroczystość poświęcenia świątyni. Było to w zimie. Jezus przechadzał się w świątyni w portyku Salomona. Otoczyli go Żydzi i mówili do niego: dokąd będziesz nas trzymał w niepewności? Jeśli ty jesteś Mesjaszem, powiedz nam otwarcie. Rzekł do nich Jezus: powiadam wam, a nie wierzycie. Czyny, których dokonuję w imię mojego Ojca, świadczą o mnie. Ale wy nie wierzycie, bo nie jesteście z moich owiec. Moje owce słuchają mojego głosu, a ja znam je Idą one za mną i ja daję im życie wieczne. Nie zginą one na wieki i nikt nie wyrwie ich z mojej ręki. Ojciec mój, który mi je dał, jest większy od wszystkich i nikt nie może ich wyrwać z ręki mego Ojca. Ja i Ojciec jedno jesteśmy.
Kiedy dzisiaj gromadzimy się w tym pięknym miejscu, to przede wszystkim, aby Pana Boga uwielbić wraz z Maryją, bo dzisiaj rozpoczynamy miesiąc poświęcony jej czci. Po drugie, żeby też nacieszyć się sobą. Dzisiaj ludzie nie potrafią cieszyć się. My coraz bardziej tak stajemy się, atomizujemy się, a potrzebujemy tej przestrzeni, potrzebujemy zobaczyć siebie, naszą wiarę, potrzebujemy zobaczyć, że drugi człowiek uwielbia Pana Boga, go bardzo pragnie, pragnie porozmawiać. To są piękne takie gesty, jak ja tutaj widzę, już nie pierwszy raz, tak jak do nas przyjeżdżaliście do Glińska, że tak się pięknie witacie. Rzadko się już tak młodzi ludzie witają, bo kiedy nawet patrzymy i otworzymy wielką księgę nauki, która nam będzie mówiła, to powstało z tego, z tego i tak dalej, ale też pamiętajmy, że jest ktoś, kto pociąga za te sznurki. Ktoś, kto dał ten pierwszy impuls i to jest wszystko działa zgodnie z pewnym wielkim rozmysłem. Ma swój cel, ma swój sens, ma swoje znaczenie i bierze ku jakiemuś ostatecznemu celowi. Również kiedy spotykamy się ze sobą, potrzebujemy takiego przebywania, potrzebujemy tego y, wygadania się, potrzebujemy też zmęczenia. Wielu z was chodzi na pielgrzymki, ja kiedyś też chodziłem i myślę, że w najbliższym czasie znów się wybiorę. To pamiętam, że ten, ten pot, który był, czasem nawet może i to ogromne zmęczenie, ale jakże wielka wartość, bo to w tym, jak mówi święty Franciszek, idąc, odczuwamy, że idziemy ku celowi. Nawet to, że przeszkadza nam kamień w bucie, że gdzieś tam y, odczuwamy właśnie ten bruk, czy gorący asfalt, czy też powiedzmy ulewę, bo bywały też tak. Święty Paweł powie, że wszystko, co czynimy, czyńcie na chwałę Bożą. Dziękując Panu Bogu za to spotkanie i wysławiając Go, prosimy, aby napełnił nas tym mocą, Duchem Świętym, byśmy nigdy nie ulegli, po pierwsze, zniechęceniu, po drugie, takiemu zatrzymaniu, a po trzecie, żebyśmy nie ulegli, że jesteśmy sami, jako ostatni Mohikanie.
Tobie chór, chór aniołów, tobie chór, chór aniołów, tobie chór, chór aniołów śpiewa pieśń. Tobie chór aniołów śpiewa nową pieśń. Chwała barankowi.
Tobie król aniołów śpiewa nową pieśń, chwała Barankowi. Alleluja, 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 Tobie chwała i cześć. Alleluja. Uwielbiam imię Twoje, Panie, Panie, wywyższam Cię i składam Ci hołd, hołd Ci daję, chwały Twej staję, w środku Twym z radością śpiewam Ci pieśń. Uwielbiam imię Twoje, Panie, Panie, wywyższam Cię i składam Ci hołd, hołd Ci daję, chwały Twej staję, w środku Twym z radością śpiewam Ci pieśń. O Panie Jezu, chcę wyznać się, że co, że co, ja kocham Ciebie, a Ty zmieniasz mnie. Aha, aha, chcę Ci dziękować i ze wszystkich sił. Check it out, check it out, dajesz mi siebie, bym na wieki żył. O Panie Jezu, chcę wyznać się, że co, że co, ja kocham Ciebie, a Ty zmieniasz mnie. Aha, aha, chcę Ci dziękować i ze wszystkich sił. Check it out, check it out, dajesz mi siebie, bym na wieki żył. Uwielbiam imię Twoje, Panie, Panie, wywyższam Cię i składam Ci hołd, hołd Ci daję, chwały Twej staję, w środku Twym z radością śpiewam Ci pieśń. O Panie Jezu, chcę wyznać się, że co, że co.